Dzień dobry. Witam Państwa Marcin Piotrowski. Zapraszam na prezentację planu wydawniczego podcastu Literatura ze środka Europy na kwiecień 2024 roku. Zacznę ten miesiąc nietypowo od prezentacji planu wydawniczego pociągu, gdyż w kwietniu wyjeżdżamy z koleżanką Anną do Ameryki Południowej. Zaczynamy od Meksyku i pojawi się zgodnie z zapowiedziami Carlos Fuentes ze swoją wolą i fortuną. Więc zapraszamy do czytania, bo to naprawdę już niedługo, trzeba się pakować. Poza Fuentesem będzie także druga zapowiadana książka, czyli Juan Gabriel Vázquez i Kształt ruin. To są dwa tytuły pociągowe z naszego tripu południowoamerykańskiego, które w kwietniu przyjadą. Mamy nadzieję, ale wszystko wskazuje na to, że będą. No ale to dopiero początek, bo teraz najważniejsza rzecz, czyli co ja będę czytał. W kwietniu zacznę od trzeciego tomu cyklu Antonio Scuratiego o Mussolinim, trzeciej części, która zatytułowana jest Ostatnie dni Europy. Dwie pierwsze bardzo mi się podobały. Zobaczymy, jaka będzie część trzecia. No dobra, powiem szczerze, ja już ją przeczytałem. Spoko jest. Spoko jest, warto czekać, warto czytać. Przeczytam też Umberto Eco, Tajemniczy płomień królowej Loany. Wątki troszeczkę ekowskie, książka, którą pamiętałem jako książkę o komiksach, o książkach, ale także o faszystowskich Włoszech, więc też powrót po latach 30. Zobaczymy, jak będzie. Ale też mogę powiedzieć, że było dobrze, bo to już troszeczkę też przeczytane jest. No. Kolejna rzecz, która się pojawi, to Stanisława Grzesiuka, 5 lat kacetu. I to też powrót po latach rany. Aż się boję pomyśleć ilu, bo czytałem tę książkę w środkowej podstawówce. I teraz ponownie do niej powróciłem, więc Stanisław Grzesiuk się pojawi, a w uzupełnieniu do Grzesiuka, jako taki troszeczkę kontrapunkt, Tadeusza Borowskiego. Proszę Państwa do gazu. I nie tylko, bo to są trzy zbiory opowiadań, które będę chciał Państwu zaprezentować. Do Borowskiego też wracam po wielu, wielu latach, konkretnie po tym, jak byłem w czwartej klasie liceum, czyli de facto po 5 latach.
Pojawi się u mnie także książka Iwana Kameneca, Józef Tiso, Tragedia polityka kniaźa a człowieka. To jest książka po słowacku. Książka, którą rekomendował mi Paweł Rankow. Ja go zapytałem, będąc w Bratysławie, jaką książkę mogę kupić, bo książek o Tiso jest na Słowacji trochę. I zdecydowanie polecił mi Kameneca. I to bardzo dobra książka jest, też mogę powiedzieć. Co więcej, ta książka ma polską wersję, która jest bardzo trudno dostępna, ale ona się nazywa Józef Tiso, Tragedia polityka księdza i człowieka i wyszła dosyć dawno, ale można jej szukać, bo to jest bardzo dobra książka także, to już mogę śmiało Państwu powiedzieć. Pojawi się także komiks Shigeru Mizukiego, Hitler. Shigeru Mizuki, bardzo znany japoński twórca mang, już nieżyjący. To jest biograficzna opowieść o Hitlerze autorstwa Mizukiego. Manga, bardzo interesująca rzecz. Ja czytam wersję czeską, bo w Polsce nie mamy tego komiksu, ale są wersje angielskie też dostępne. Pojawi się również książka Josta de Vries, tak się chyba to czyta, Republika. To jest taka książka o trochę popkulturowym charakterze, powieść po części akademicka, związana z postacią Hitlera w kulturze masowej, ale to jest fikcja. I dla domknięcia tego miesiąca, iżby było już tak naprawdę konkretnie, książka Cezarego Króla Mein Kampf, Moja walka, edycja krytyczna. To jest to ponad 1000-stronicowe opracowanie, które wydała przed kilku laty, dobrych kilku laty Bellona, więc historia, no tu inny autor powinien być, ale ja prezentuję Króla, no bo on przygotował tę krytyczną analizę tego tekstu, który napisał ktoś inny. I ta książka zamknie kwiecień. Jak widać, nie ma tu żadnego klucza, jeżeli chodzi o dobór tematów, no bo Mussolini, no bo Tiso, no bo Hitler na różnych wymiarach i obozy koncentracyjne, całkowicie przypadkowe zestawienie. Tak zapowiada się kwiecień.
Poza tym będę chciał Państwu zaprezentować jedną w tym miesiącu rozmowę z wątku słowackiego i to będzie rozmowa z Pawłem Sibylą, który jest szefem Słoweńskiego Literarnego Centrum. Rozmawiałem z nim o tym, co robi ta instytucja, o rynku książki na Słowacji i tę rozmowę Państwu zaprezentuję. No ale z wątku słowackiego będzie przecież książka Józefa Kameneca, Iwana Kameneca o Józefie Tiso. Tak będzie zapowiadał się kwiecień. Zapraszam Państwa do czytania i cóż, do usłyszenia.